When your bones become frail,
Okropny ten telefon. I znowu nie działa. Taki wolny. Muszę sobie kupić nowy. O losie. iPhony? Hu, y, Hua, Huawei? Procesor? RAM? Wielkość baterii. Powinni podawać w centymetrach. Dziewięć aparatów. A ile mi tak naprawdę potrzeba? Chcę robić tylko zdjęcia wnukom i ładnym ptaszkom. Magda! Magda, pomóż!
Cześć, tutaj Magda. Witam Was w kolejnym odcinku programu Zapytaj Magdę w Telewizji Pokolenia. Dzisiaj opowiem Wam o telefonach. Jaki telefon wybrać, abyście byli zadowoleni i żeby spełnił Wasze oczekiwania. Zacznę od tego, że na rynku mamy trzy rodzaje telefonów. Pierwszy rodzaj to telefony z tak zwanym systemem Androidem. To jest na przykład Samsung, Sony i telefony tego typu. Drugi rodzaj to iPhony z charakterystycznym jabłuszkiem z tyłu, systemem iOS. I trzeci rodzaj to tak zwane Windows Phony. Obecnie tych telefonów się już nie produkuje, dlatego ich Wam dzisiaj nie pokazuję. Dlaczego warto wiedzieć, jaki mamy telefon, z jakim systemem? Ma to swoje konsekwencje. Po pierwsze, do różnych telefonów, czyli do telefonów z tym systemem Android, czyli na przykład Samsung, Sony, są inne gadżety, czyli na przykład jest inna ładowarka, niż do telefonu typu iPhone. Możecie zobaczyć, że te końcówki są różne w tych telefonach i dlatego ładowarka od tego telefonu nie będzie pasowała do tego telefonu. Drugą ważną konsekwencją jest możliwość ściągania aplikacji na dany telefon. Aplikacja to taki program, dzięki któremu wasz telefon może mieć więcej funkcjonalności. Na przykład Facebook jest takim programem, taką aplikacją. Na ten telefon, na telefon z Androidem, aplikację ściągamy z Google Play. Natomiast na ten telefon aplikację ściągamy z App Store'a, czyli są to inne miejsca. I znowu, warto o tym pamiętać, żeby się po prostu nie pomylić. Jeżeli mamy ten telefon, to ściągamy aplikację z innego miejsca. Jeżeli mamy ten telefon, to z innego miejsca.
Na co zwrócić uwagę przy zakupie telefonu? Czyli jakie funkcjonalności, możliwości powinien mieć Wasz telefon, żeby Wam służył na długo. Zacznijmy od tego, że telefon powinien po prostu dobrze leżeć w ręku. Nie powinien być ani za duży, ani za mały. To bardzo wpływa na późniejsze korzystanie z tego telefonu i przyjemność korzystania z tego telefonu. Po prostu. Kolejnym ważnym parametrem jest pamięć wewnętrzna. Pamięć wewnętrzna w telefonie to takie miejsce, gdzie w przyszłości będziecie trzymać Wasze zdjęcia, filmy, a także aplikacje, czyli te programy takie dodatkowe. Im więcej pamięci, tym więcej danych będziecie mogli trzymać na Waszym telefonie. Czyli tak jak powiedziałam, zdjęć, filmów, aplikacji. Ja rekomenduję, żeby Wasz telefon miał minimum szesnaście gigabajtów takiej pamięci. Idealnie by było, gdyby miał trzydzieści dwa gigabajty, ale szesnaście to jest takie minimum. Kolejnym parametrem jest tak zwana pamięć RAM. Nie będę tutaj um, bardzo się rozwodzić na temat tego, co to jest. Powiem w skrócie. Generalnie dzięki pamięci RAM nasz telefon działa szybciej bądź wolniej. Obecnie na rynku większość telefonów typu smartfon ma od jednego do ośmiu gigabajtów RAMu. Ja polecam, aby Wasz telefon miał minimum cztery gigabajty RAMu. To jest ważne, żeby działał po prostu sprawnie. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, czy nasz telefon, nasz przyszły telefon będzie robił ładne zdjęcia. Jak to zrobić? Po prostu przed zakupem zróbcie kilka zdjęć w sklepie czy komuś znajomemu. Tak naprawdę najłatwiej to ocenić w ten sposób. Zwróćcie jeszcze uwagę, czy Wasz przyszły telefon ma miejsce na dodatkową kartę pamięci. Karta pamięci jest potrzebna wtedy, kiedy skończy Wam się już pamięć w telefonie. Ta pamięć taka wbudowana, o której mówiłam wcześniej. Zapytajcie po prostu o to w sklepie, czy telefon ma możliwość dodania zewnętrznej karty pamięci. Opowiedziałam Wam o podstawowych elementach, jakie powinien mieć telefon, żeby działał sprawnie i żeby korzystanie z niego było przyjemnością. Skupiłam się dzisiaj przede wszystkim na telefonach z Androidem, czyli tych telefonach typu Samsung, Sony. Dlaczego? Dlatego, że są one po prostu tańsze, czyli bardziej dostępne cenowo dla Was. A to jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że dzięki dzisiejszemu odcinkowi już będziecie wiedzieć, jaki telefon wybrać, na co zwrócić uwagę, żeby Wam służył bardzo długo. A ciekawe, co u Alutki, jaki ona wybrała telefon.
Biorę tego.
Bye, bye. Wymienię cię na nowszy model.
Dziękuję bardzo, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne programy Zapytaj Magdę w Telewizji Pokolenia.